Start!
Słuchajcie Państwo, mamy tutaj naszego kolegę, przyjaciela i naszego klienta, Zbyszka, który Was pozdrowi, powie Wam coś przez 5 minut o takiej fajnej idei, którą on prowadzi i coś Wam za to da w prezencie. To 10 minut dla Zbyszka.
To znaczy, dzień dobry, mam na imię Zbyszek. Nie wiedziałem, że mam coś mówić, ale sam mnie wkręcił Stanisław.
Do mikrofonu, głośno, bliżej.
Ale dobrze, słuchajcie, do środka mam mówić.
Do środka. Do środka, tak. Do środka.
<laughs> No dobrze. Słuchajcie, przywiozłem dla was jako upominki Biblię, ponieważ jest to Wigilia, one są to darmowe podarunki. Jest to Wigilia, ze Stanisławem trochę współpracujemy, więc przywiozłem, tak? Od 7 lat zajmuję się tym, że oprócz pracy zawodowej pomagamy ludziom chorym, bezdomnym, żywimy co tydzień od 100 do 140 osób tygodniowo. Robimy takie paczki dla tych najbardziej chorych, opłacamy im lekarstwa często, ponieważ no, mają nowotwory, nie mają, mają taki wybór, że albo kupić jedzenie, albo kupić lekarstwa. Więc my kupujemy dla tych najciężej chorych lekarstwa i jedzenie przekazujemy.
O, kto ma jakieś tam ubrania stare albo chce wyrzucić na śmietnik, to wszystko dla nas do Zbyszka, nie?
To znaczy nie, to co na śmietnik to do Stanisława, a to co fajne, to
A, dobra, to co na śmietnik to dla mnie, a to co fajne dla Zbyszka.
tak, bo to nie chodzi o to, żeby oni się karmili ze śmietnika, oni tak wcześniej już mieli. Co tydzień kilkanaście osób robi im kanapki podwójne takie, robimy, przychodzą. Najpierw przychodzili ci bardzo chorzy. Później jak się zorientowali, że inni, no to zaczęli przychodzić, dla nich zaczęliśmy się zrzucać i robimy kanapki. My jesteśmy chrześcijanami, o w ten sposób. Dlatego to robimy i to wszystko. No, Stasiu mnie poprosił, a tu są takie fajne Stary i Nowy Testament. Uważam, że na takie święta, że to jest najlepszy prezent, jaki może być. Oprócz czekoladek, tak? Ja czekoladek nie jem. No żartuję. Dla każdego wystarczy, powinno wystarczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17. To wszystko. Tyle.
To dziękujemy, można dalej się bawić.